Cześć, witam Was bardzo serdecznie i rozpoczynamy kolejnego reading vloga. Wczoraj dowiedziałam się, że dzisiaj rano muszę jeszcze podjechać na chwilę do pracy i w sumie dobrze, że tak to zostało rozwiązane z panami, którzy przyjechali z serwisu. Mniejsza z tym, nie będę tutaj tłumaczyła co i jak, no bo to jest bez sensu, bo to jest reading vlog. Niemniej jednak byłam rano w pracy, później byłam u mamy, później na zakupach, moja mama zaraz przyjeżdża, muszę zrobić obiad, umyć podłogę i blablabla. Tak, tak. <laughs> Ale jeżeli to jest reading vlog, to tutaj już wezmę książkę, którą w tym reading vlogu będę czytała. O. I jest to książka Rebeki Searle, 5 lat z życia Diane Kohan. Teraz nie wiem, czy ja dobrze przeczytałam nazwisko autorki. Rebeka to w 100%, ale Searle? Searle? W każdym razie jest to najnowsza pozycja od czwartej strony i ja Wam już tę książkę pokazywałam w reading vlogu maratonowym, ale nie czytałam Wam opisu z tyłu, więc teraz przeczytam Wam opis z tyłu i jakby to będzie temat główny tego reading vloga. Nie wiem, jak długo będę czytała tę książkę, nie wiem, jak długi będzie ten reading vlog, ponieważ jutro jadę na poważne urodziny. Takie mega poważne, ponieważ są to drugie urodziny. <laughs> Ale tak, przeczytam Wam najpierw, o czym jest książka Rebeki Searle. Searle. <laughs> 5 minut, tyle potrzeba, by zakochać się w tej historii. Zobaczymy. Challenge accepted. Dani Kohan żyje według ścisłego planu. Wie, że poranny prysznic i makijaż zajmują jej równo 36 minut. Jeśli dodatkowo myje włosy, 43 minuty. Uważa, że związek powinien trwać 24 miesiące, nim para ze sobą zamieszka, a 30 to idealny wiek na ślub. Dani Kohan jest osobą, dla której odpowiedź na pytanie, gdzie widzisz siebie za 5 lat, nie stanowi najmniejszego problemu. Ma przecież wszystko zaplanowane. 15 grudnia 2020 roku Dani po udanej rozmowie kwalifikacyjnej w wymarzonej kancelarii prawnej umawia się ze swoim chłopakiem na romantyczną kolację, która przeradza się w bajkowe zaręczyny. Wszystko idzie zgodnie z planem, aż do momentu, w którym Dani zasypia i budzi się w 2025.
Jakby bardzo taka optymistyczna wersja tego, jak cały świat się, znaczy no, życie w ogóle, nasza cywilizacja się potoczy, bo to, co aktualnie się dzieje, to nie napawa optymizmem. No ale dobra, dalej. Budzi się w 2025 roku w innym mieszkaniu z innym pierścionkiem zaręczynowym na palcu i przy zupełnie obcym mężczyźnie. Po godzinie budzi się ponownie, tym razem w dobrze znanym sobie świecie. Ale czy to na pewno ten sam świat? A co jeśli mężczyzna z jej snu istnieje naprawdę? Co jeśli wkrótce naprawdę się spotkają? Tutaj jest motyw podróży w czasie, który ja uwielbiam w każdym możliwym dziele, jaki jest możliwy, czyli w filmie, w książce, no i właściwie tyle. No ale w każdym razie uwielbiam motyw podróży w czasie, więc tym bardziej cieszę się, że też to tutaj jest. Ja nie wiem, czy ja kiedyś nie widziałam podobnego filmu. Na pewno podobny jest dzisiaj 13, jutro 30, tylko tam jakby inaczej się to rozegrało, mianowicie ta główna bohaterka, która ma 13, zostaje już tą 30. I jakby poznajemy jej losy jako dorosłej już kobiety. Tę książkę będę czytała, mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać w weekend, bo to jest taka lektura może lżejsza na weekend, nie wiem, tak teraz myślę sobie, wiecie. I ostatnio na Instagramie zadałam Wam pytanie, czy chcielibyście widzieć jakieś takie wstawki, jak robię sobie mój bullet journal, ponieważ kupiłam sobie wreszcie kalendarz z kropeczkami i zaczęłam go ogarniać. Ostatnio na Instagramie też już umieściłam Wam dwa zdjęcia. Zresztą mogę Wam pokazać i kupiłam sobie też nowe akwarele, akwarele wodne, więc chciałabym je też przetestować. Także nie wiem, czy też tutaj jakiś audiobook w tym reading vlogu nie wjedzie, żeby, no wiecie, jakoś połączyć dwa światy, malowania i słuchania, czytania. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Niemniej jednak czekajcie, pójdę po te materiały, które sobie ostatnio kupiłam. O Boże, jakie to jest ciężkie. Oh. <laughs> Masakra! W ogóle muszę włosy zafarbować, ale to już dzisiaj. Słuchajcie, kupiłam sobie taki papier z różnymi grafikami w środku, które można powklejać właśnie do kalendarza. Kupiłam sobie nowe akwarele, zaraz je tutaj znajdę, bo ja oczywiście mam już cały taki wielki karton wszystkich przyborów. Tutaj są markery, na razie takie kolory. I czekajcie, o! Tutaj są akwarele z Action. To są akwarele wodne. Będę je dopiero testowała, bo tak to mam takie normalne. Ja wiem, że one może nie będą jakiejś najlepszej jakości, bo najlepsze to są... Nie pamiętam, jak się nazywają. <laughs> To jest bardzo profesjonalny vlog, słuchajcie. Tutaj jest jakiś taki też zeszyt, który kupiłam kiedyś w Action i jego już użyłam.
O, tutaj jest mój bullet journal. Jedyny minus jego jest taki, przypuszczam, że może gdybym kupiła droższy, lepszy jakościowo, chociaż ten nie jest zły, ale gdybym kupiła taki lepszy, to pewnie by mi te flamastry, mazaki, zwał jak zwał, nie przebijały na drugą stronę, a tak, no niestety przebijają. Także zrobiłam sobie stronę tytułową, tutaj możecie widzieć, potem pokażę Wam na zbliżeniu. I zrobiłam sobie już stronę z wrześniem. I moja mama się pytała, czy to jest naklejka, czy ja to sama narysowałam. To jest tak krzywe, <laughs> że no sama to narysowałam. Niemniej jednak widzicie, tutaj przebija, ale tutaj na szczęście już dałam podkładkę i nic nie przebiło, więc będę starała się jakoś ogarnąć kolejne strony i na pewno coś takiego też Wam pokażę. Może nie w tym vlogu. I ostatnio z Allegro sobie zamówiłam takie dwa bloki z kartkami też kreatywnymi, takimi wiecie, kropeczki, ciapki i w ogóle, a tutaj <laughs> świąteczny. No bo słuchajcie, za niedługo vlogmasy, za 2 miesiące. Tak, tak to szybko zleciało, że ja po prostu nie wiem, kiedy ten rok przeleciał mi między palcami. Dobra, także ja to pochowię, może później Wam to wszystko jakoś ładniej jeszcze pokażę, bo teraz tak na szybko, bo chciałabym wziąć się za mycie podłóg i odkurzanie, bo tego jeszcze wczoraj nie zrobiłam. A moja mama zaraz przyjedzie, więc chciałabym z wszystkim zdążyć. Coś Wam miałam jeszcze powiedzieć, tak? Mówię, że nagram to i muszę Wam o tym powiedzieć na samym początku. Nie wiem, nie przypomnę sobie teraz, pewnie sobie przypomnę o tym później. Jak sobie przypomnę, to wtedy Wam powiem, ale czekajcie, najpierw to wszystko pochowię. I co, kochani? Zaczynamy tego reading vloga, zaczynamy czytanie, spędzanie wspólnie czasu. Cieszę się, bo nie nagrywałam ponad tydzień, 2 tygodnie. No trochę czasu minęło. <laughs> Już wiem, co miałam Wam pokazać, ponieważ na początku tego vloga na pewno umieściłam klipy, jak składamy z Adamem Kalaksa i łóżko. I nie pokazuję Wam tutaj reszty, bo tutaj jest Królestwo Adama i on będzie tutaj jeszcze sprzątał, więc na razie to zostawmy. Ale tak, Kalaks pomału się zapełnia. Tutaj są gry od Adama, rzeczy. Z tyłu ja tam sobie położyłam książki, ale będę chciała sobie je położyć na mojej biblioteczce. Także tak, no i kupiliśmy sobie jeszcze łóżko, bo tutaj wcześniej stało łóżko na całej długości, to na którym ja nagrywałam na samym początku. Może nie wracajcie do tych filmów, <laughs> ale takie stare łóżko z Ikea, które właśnie miało te czarne takie, no, pręty, rury, wiecie, takie zawijasy. I ono było najwygodniejszym łóżkiem na świecie i z bólem serca troszeczkę się go pozbywałam, ale no jakby też nam bardzo dużo miejsca zajmował i ta przestrzeń praktycznie była niewykorzystana, tutaj cały czas gdzieś się rzeczy walały. A tak, teraz jest to łóżko, ono jest najtańsze, ono jest rozkładane i jak ktoś do nas przyjedzie, to zawsze jest miejsce, gdzie może spać. Także tak, a ja będę musiała za niedługo sobie ogarnąć biblioteczkę, bo zaczyna mi się tutaj już robić pomału bałagan. I Adam zwolnił mi tamtą półkę, więc tam też będę mogła sobie położyć książki. To znaczy tam są jakieś moje pierdoły. Między innymi nagroda za Wkład artystyczny z liceum. <laughs> Okej, także tak to mniej więcej wygląda. I ostatnio ktoś się mnie pytał, kiedy będzie mój bookshelf tour, bo z tego co wiem, to dużo osób lubi go oglądać, ja zresztą też. Niemniej jednak ja bym chciała przeczytać większość książek i dopiero nagrać bookshelf tour, żeby wam coś o tych książkach mówić. A tak jakby uważam, że cały czas za mało książek przeczytałam z mojej biblioteczki. Tak mi się wydaje w każdym razie. Także na pewno będzie, na pewno. Ale jeszcze nie teraz. <laughs> No tej moje Funko Popy, to znaczy moje, nasze Funko Popy, bo mój Funko Pop to jest tylko ten, i ten, i ten, i Thanos. A Adama jest reszta. No i tutaj są jeszcze nasze Funko Popy. Jest niedziela, godzina 21:30. Ja jakąś godzinkę temu wróciłam z urodzin, o których Wam już chyba wcześniej wspominałam. W każdym razie impreza była przednia, solenizant jest uroczy jak zawsze. Na szczęście cieszył się z prezentu, co mnie i Adama niezwykle cieszy, bo kupiliśmy taki zestaw majsterkowicza, wiecie, kas, jakieś tam wkrętarki, wiertarki i takie tam sprawy. W każdym razie myślałam, że w ogóle uda mi się dzisiaj jeszcze rano zmontować film, ale poszłam biegać, potem się szykowałam, no i tak praktycznie zleciał mi cały dzień, bo jechałam też wcześniej na te urodziny. Także tak, kochani, słuchajcie, myślałam, że będę miała więcej czasu, żeby nagrywać w weekend, Trudno, przekładam tego vloga, to znaczy nie przekładam, po prostu ciągnę go dalej. Widzę, że bateria mi mruga, także super, <laughs> czekajcie, idę wymienić baterię, bo chcę Wam coś o książce powiedzieć. Dobra, bateria wymieniona. Ja tak naprawdę przyszłam, żeby Wam coś więcej powiedzieć o książce 5 lat z życia Dyni Kochan, którą aktualnie czytam i wczoraj czytałam chyba tylko godziny, a jestem na stronie 150, czyli mniej więcej w połowie książki. I już teraz muszę Wam powiedzieć, że jestem zakochana w tej historii. To, że się przez nią płynie, no to jakby samo przez się mówi, że tak szybko mi się ją czyta. I myślę, że jak dzisiaj nie zasnę, <laughs> to powinnam przeczytać jeszcze więcej, to znaczy mam nadzieję ją skończyć, ale no nie wiem, jak to wszystko się potoczy. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o samą książkę, co najbardziej mi się spodobało w tej historii, to przede wszystkim to, że po stronie 70 już mamy tę akcję, która jest po opisie. Czyli to wszystko, co ja Wam tutaj przeczytałam, jest na samym początku. I właściwie od razu przechodzimy w cały wir tych wydarzeń i co jeszcze ciekawe, jakby poznajemy tą naszą bohaterkę na samym początku, później jest ta właściwa akcja, historia. Mamy też ten sen, on jest chyba na pierwszych kilkunastu stronach, kilkudziesięciu i później nie ma opisu tych 5 lat, co ona robiła, gdzie była, czy też gdzie pracowała. Tego nie ma. Właściwie jest tylko taki akapit, który wskazuje na to, że minęło 4,5 roku i jakby akcja właśnie nam się dalej toczy. I to mi się mega podoba, ponieważ miałam takie małe obawy, bo myślałam, że 90% tej książki to właśnie będzie te 5 lat, sorry, i ostatnie 10% tej książki to będą właśnie te właściwe wydarzenia, a tutaj jest wręcz odwrotnie. Także póki co jestem zachwycona, bo to, o czym przeczytałam z tyłu, to jest sam początek, a chcę wiedzieć, jak to się dalej potoczy. Niezwykle wciągająca, nie wiem jak dalej, czy też będzie mi się tak samo podobała, ale na razie jestem zachwycona. Duży plus za to wszystko, jak zostało tutaj to ujęte. Kochani, ja zmywam makijaż, tak, to jest mi teraz potrzebne. <laughs> Idę do pokoju montować film, żeby jutro się pojawił. Dzisiaj miał się pojawić, ale no, tak jak Wam już wspominałam, nie wyrobiłam się. Taka ze mnie ciapcia.
Za mną możecie widzieć opakowanie po cieście. Powinnam je przesunąć. Ale chyba Wam nie przeszkadza. <laughs> Słuchajcie, jest wtorek, godzina 21 i dzisiaj dla mnie jest taki dzień, gdzie najchętniej cały czas bym leżała i tyle. <laughs> Po prostu tak musi być. W każdym razie takim moim guilty pleasure dzisiaj jest oglądanie seriali kryminalnych, które lecą na Epic Drama. I nawet zastanawiałam się, czy nie nagrać Wam takiego filmu, gdzie będę polecała moje ukochane seriale, filmy kryminalne. Tylko że przypuszczam, że moja energia wróci dopiero w czwartek, piątek. No a w czwartek, piątek pracuję też dłużej, także muszę to jakoś połączyć. Przyszłam tylko tutaj powiedzieć mniej więcej, jak to wygląda, bo ten vlog jest bardzo taki niespieszny. Tak w ogóle nagrywam go i nagrywam i nagrywam i wiecie, musiałabym jakieś takie życie w niego włożyć. Myślę, że jutro już będzie lepiej, ale dzisiaj pozostańmy w tym kokonie, pozostańmy człowiekiem burrito i oglądajmy dalej seriale kryminalne. I Adam powinien zaraz wrócić, bo pojechał na jakieś tam zakupy. No, to tyle. <laughs> Dobra, światło jest okropne, <laughs> ale ja chciałam tylko się na chwilkę do Was odezwać i powiedzieć Wam, że... Czekajcie, bo włożyłam tutaj telefon. Skończyłam czytać książkę Rebeki Serle 5 lat z życia Deni Kochan i coś więcej Wam o tej książce powiem w podsumowaniu, ale zaznaczę tylko, że to była zupełnie inna historia niż myślałam i tak, z tym Was zostawię. A teraz muszę się iść umyć, ponieważ no, jutro muszę wstać do pracy, a jest godzina pierwsza. Jest godzina 21, ja właśnie weszłam do domu, jestem, wiecie, świeżo po pracy, plecak właśnie odłożyłam, rozwiązałam buty i stwierdziłam, że się do Was odezwę i podzielę się pewną ważną kwestią i taką sprawą, która mnie dzisiaj jakby spotkała, bo mamy wybranego nowego rektora, który dzisiaj niezapowiedzianie przyszedł do naszej biblioteki przywitać się, przedstawić, no tak wiecie, normalnie. I zaraz Wam pokażę, jak dzisiaj wyglądały moje buty, skarpetki i ogólnie, no widzicie, że jestem w bluzie, ale jakby zobaczcie to. Tak, jak widzicie, tutaj są skarpetki z alpakami, tu są trampki, no i tu są podwinięte spodnie.
<laughs> Nalałam sobie wodę i ustawiłam troszeczkę inaczej statyw i wszystko, ponieważ tutaj jest fotel, a ja siedzę na tym takim podnóżku, <laughs> ale dlatego, że tutaj jest lampa i moja twarz przynajmniej nie jest jakoś tak w połowie oświetlona. Chciałam włączyć moją lampę, ale ona ma jakiś taki mega zimny kolor, więc no, dobra, nie wiem, czemu o tym mówię, skoro powinnam podsumować tego reading vloga, coś więcej powiedzieć Wam o książce, ale musiałam jakoś zacząć, rozgrzać się i w ogóle. Dobra, okej. <laughs> Jakby nie było tematu. Słuchajcie, to tak jak Wam już <laughs> wspomniałam, przejdę już do podsumowania tego filmu. Powiem Wam coś więcej o książce Rebeki Sarll 5 lat z życia Deni Kochan. No i to właściwie tyle, także dobra, przejdę najpierw do opisu. Ja wiem, że ja opis czytałam Wam na samym początku i nie muszę przypominać, o czym jest ta książka i Wy to widzieliście kilka minut temu, ale ja ten opis czytałam w sobotę. Aktualnie mamy czwartek, <laughs> więc postaram się powiedzieć go jakoś swoimi słowami i ubrać go inaczej niż jest to wszystko opisane z tyłu, aczkolwiek nie wiem, czy coś dopowiem, czy nie. Po prostu chcę jakoś tak płynnie przejść do mojej opinii. Więc zacznijmy od opisu. Mamy tutaj przedstawioną historię tytułowej Deni Kochan, która jest perfekcjonistką pod każdym względem. Od najmłodszych lat wie, jak potoczy się jej życie. Wie, jaką pracę będzie wykonywała, gdzie będzie pracowała, jak będzie wyglądała jej suknia ślubna, jak powinien wyglądać idealny związek, jak powinno w ogóle potoczyć się jej życie. Uwielbia wszystko planować i ma zawsze wszystko dopięte na ostatni guzik. No i tak się też dzieje w momencie, kiedy ją poznajemy, ponieważ poznajemy ją w chwili, kiedy idzie ona na rozmowę kwalifikacyjną do miejsca, o którym zawsze marzyła. Wiedziała, że w pewnym momencie swojego życia będzie ona tam pracowała, więc idąc na tą rozmowę kwalifikacyjną, ona jest pewna, że tę pracę dostanie. I po tej pracy jest umówiona ze swoim aktualnym chłopakiem do mega wypasionej restauracji na kolację. On oczywiście jej nie mówi, z jakiej to okazji, ale ona wie, że on się ma zamiar jej oświadczyć, więc jest spokojna, kupuje rano kanapkę bajga z pastą rybną, pamiętam, bo to była jej kanapka zwycięstwa. Udaje się na rozmowę kwalifikacyjną, która przebiega idealnie, perfekcyjnie pod każdym względem. Później udaje się na kolację ze swoim chłopakiem i tak jak przewidywała, oświadczył się jej, ona przyjmuje te oświadczyny. To nie jest żadna tajemnica, ponieważ wszystko jest z tyłu w opisie. No i po tej kolacji udają się oni do domu. Ona zapada w sen. <laughs> W sumie powiedziałam, że zapada w sen i tak dlatego w połowie się zatrzymałam, ponieważ to nie jest tak, że ona zapada w ten sen i już się z niego nie budzi. Nie, chodzi o to, że to jest taka bardziej Drzemka po jedzeniu, która jest takim, można by powiedzieć, proroczym snem, ponieważ budzi się ona w 2025 roku w zupełnie innym mieszkaniu, z innym facetem, z innym pierścionkiem na palcu. W ogóle nie wie, co się dzieje, nie wie, dlaczego akurat znalazła się tutaj i co stało się przez te 5 lat. W ogóle targają nią jakieś emocje, których ona nie potrafi nazwać. Po jakiejś godzinie czy po jakimś tam czasie budzi się i znowu wraca do swojego starego życia, czyli jest rok 2020. Jej chłopak mówi, że zamówił jedzenie, bo wie, że na pewno jest głodna. Na jej palcu widnieje ten sam pierścionek, który widziała wcześniej, no i nie za bardzo wie, jak ugryźć ten temat, ponieważ no coś tu się ewidentnie zadziało. Jednocześnie, no komu ma powiedzieć, że nagle przewidziała swoją przyszłość i ta przyszłość nie jawi się jej jak coś, co mogłaby zaplanować, bo jak to? <laughs> Nie tak miało wyglądać jej życie. W każdym razie, no, każdemu, komu by powiedziała o tym, co właśnie przeżyła, wszyscy skwitowaliby to na zasadzie, że po prostu, no, przyśniło jej się to. Każdy by ją tak potraktował. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o sam tytuł, mamy tutaj jakby zaznaczone, że poznajemy 5 lat z życia Deni Kochan, to tak naprawdę to, o czym Wam teraz powiedziałam, rozgrywa się jakoś na 70 stronach. To jest taki szybki ślizg przez te lata, ponieważ właściwie jest to 4,5 roku, tyle z życia poznajemy Deni Kochan, a 80%, czyli reszta książki, to jest pół roku, te ostatnie pół roku, aż do tego momentu kulminacyjnego, czyli tego momentu ze snu. No i właśnie, jeżeli chodzi o te 5 lat z życia Deni Kochan, ja w ogóle spodziewałam się zupełnie innej historii. Nawet nie wiecie, jakie było moje zdziwienie, kiedy na stronie 170 okazuje się, że ta opowieść pójdzie w zupełnie innym kierunku. Jakby ja w pewnym momencie mówię, okej, ja myślałam, że to będzie taka lekka, luźna lektura, czytadło do poduszki, nic konkretnego, a tutaj się okazało po prostu, że to jest tak życiowa książka. Książka, która porusza tyle ważnych tematów. Tematu choroby przede wszystkim, miłości, wierności. Jest to książka przepełniona uczuciami. No po prostu ja jakby byłam naprawdę zbita z tropu, ponieważ ja sobie tutaj czytam książkę, gdzie są no jakieś tam śmieszne dialogi, fajne postacie, wszystko się rozgrywa, wiecie, myślałam, że tu będzie takie hi, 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 hi i nagle od strony 170 dostaję po prostu tą książką po twarzy i zastanawiam się, gdzie ja trafiłam. I to wskazuje też, jak bardzo życiowa jest ta książka, ponieważ, tak jak Wam już wspomniałam, jest to książka, w której poruszony jest temat choroby, gdzie jest też widmo śmierci, ponieważ tak naprawdę czytamy tę książkę, myślimy, a już wiem, jak to wszystko się potoczy, a już wiem, jak to wszystko się skończy. Tak, my już zakładamy, jak ta historia się skończy, no bo jakby nie patrzeć, znamy sen głównej bohaterki i wiemy, że ta historia dąży do tego, żeby zakończyć się w momencie, w którym się właściwie zaczęła.
Nie do końca. To nie jest tak. No i wracając jeszcze do tego, dlaczego ta książka jest życiowa, ponieważ oczywiście nie skończyłam swojej myśli, jak zawsze ja mam słowotok i po prostu płynę. Dlaczego ta książka jest życiowa? Ponieważ my często, to znaczy mówię my, ale może będę się odnosiła tylko do mnie. Okej, dobra. Ustalmy sobie, że mówię my, ale chodzi mi o moje doświadczenie. Chodzi o to, że po prostu niekiedy planuję, rozpisuję, wiecie, mam wszystko poukładane tak, że wiem, co powinnam robić przez najbliższe 2-3 miesiące. A życie niekiedy pokazuje, że w ułamku sekundy wszystko może runąć. Może przyjść choroba, mogą przyjść złe wieści, może stać się coś nieoczekiwanego, ale też wspaniałego. Wszystko może się zmienić, nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. I tak jest właśnie też w tej książce, ponieważ wszystko rozgrywa się tak, jak myślimy, że się będzie rozgrywało i nagle jest takie jedno słowo, ciach i cała ta historia się zmienia, tak jak często też życie się zmienia w obliczu po prostu tragicznych informacji. To mega poruszyło mnie w tej historii. Może ta historia nie poruszyła mnie tak bardzo, jak Wierzyliśmy jak nikt, o której bardzo często tutaj wspominam. Nie chodzi mi tutaj o to, że jest tutaj podobny temat, czy że zamysł autorki był taki sam. Nie, chodzi mi tutaj bardziej o kwestię choroby. Jakby tutaj inaczej to na mnie wpłynęło. Nie potrafiłam aż tak bardzo wgryźć się w historię tych bohaterów, chociaż książkę bardzo polecam, bo mi się naprawdę świetnie ją czytało i bardzo dobrze mi się ją czytało, chociaż myślałam, że pójdzie mi to szybciej i myślałam, że szybciej ją przeczytam, ale był to naprawdę trudny temat i musiałam sobie to na spokojnie wszystko przetrawić. Niemniej jednak, dlaczego aż tak bardzo ta książka na mnie nie wpłynęła jak tamta? Myślę, że jest to kwestia głównej bohaterki, to znaczy ja bardzo polubiłam Dani Kochan i ja wiem, dlaczego ona jest taka, a nie inna. I wiem, dlaczego jej relacje z otoczeniem wyglądają tak, a nie inaczej, ponieważ ona jest bardzo dobrze opisana, jej historia jest dobrze skonstruowana, my wiemy, jak wyglądała jej przeszłość i wiemy, dlaczego ona wszystko planuje i stara się wszystkiego pilnować i wszystko kontrolować. Niemniej jednak w niektórych momentach miałam z nią problem, to znaczy miałam z nią jakiś taki konflikt poznawczy, że nie wszystko do końca mi tam z nią stykało. Koniec końców jakby pogodziłam się z nią i nie przeszkadzała mi ona w tej historii, ale jakby nie zaprzyjaźniłam się z nią tak jak z bohaterami Wierzyliśmy jak nikt. Niemniej jednak jest to naprawdę świetna książka. Książka, która myślę, że przypadnie do gustu wielu czytelnikom i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, ponieważ jest tutaj bardzo dużo ciepłych, ale też trudnych I ważnych emocji, które myślę, że każdy z nas w swoim życiu przeżył. Także jeżeli będziecie mieli możliwość, to jak najbardziej polecam Wam 5 lat z życia Dani Kochan. Właściwie z mojej strony to wszystko, bo ja cały czas się zastanawiałam, jak ugryźć temat tej książki, bo z jednej strony mamy tutaj taką fajną historię, naprawdę w przepięknej scenerii Nowego Jorku. Czuć ten klimat w ogóle otoczenia wielkiego miasta, Starbucksa, wiecie, kolejek, ludzi, wyścigu szczurów, w ogóle tej takiej pogoni za życiem. O, to też jest ważne w tej książce, ponieważ nasza główna bohaterka naprawdę goni. Ona cały czas dąży do jakiegoś awansu w pracy. Ona cały czas się stara pracować ponad swoje siły, no po prostu pędzi przez życie. No i też tak jak właśnie czytałam tę książkę, to zastanawiałam się, kurczę, jak niekiedy życie wygląda, prawda? Że ono biegnie, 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 my gonimy za wszystkim, no bo w końcu liczy się to i to. I nagle potem przychodzi coś i uzmysławiamy sobie, że no, ostatnie miesiące przeleciały nam przez palce. Także tak, no niestety. No, skłania ta książka do refleksji, zwłaszcza że ja ostatnio też miałam jakiś taki trochę trudniejszy czas, zwłaszcza w wakacje. I jak sobie pomyślę, że człowiek zawsze gdzieś tam goni, a tutaj przychodzi taka informacja i po prostu wow. Ach, dobra, okej, bo się zaraz rozkleję. <laughs> Dobra, także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do przeczytania książki Rebeki Sarll. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znacie podobne historie, czy lubicie tego typu książki. Co w ogóle myśleliście, kiedy czytałam Wam opis z tyłu, czy podobnie jak ja uważaliście, że jest to taka lekka książka do przeczytania na raz, czy przewidywaliście, że będzie to coś takiego bardziej emocjonalnego? Czekam na Wasze komentarze. Ja dziękuję Wam najmocniej za uwagę. Trzymajcie się ciepło i przede wszystkim zdrowo. No i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!